Witamy wszystkich oglądających ten film. W tej chwili będziemy losować jedną osobę za pomocą programu, który widzicie aktualnie na ekranie. Będziemy losować jedną osobę, która otrzyma nagrodę od firmy Retro Venture. Będzie to dowolny przedmiot z oferty tej firmy. Nagrodą, nagroda jest dla osób, które brały udział w zeszłej letniej edycji Silly Venture dwa tysiące dwadzieścia plus jeden. Nagroda jest, tak jak mówiłem, sponsorowana przez firmę Retro Venture oraz przez organizatora tego zlotu, czyli Greya Mystic Bites. W tej chwili w komisji, że tak powiem, gier i zakładów zaprosiłem również, zaprosiliśmy również Tygrysa oraz Peri Noida, którzy będą nam, nam patrzyli na ręce, czy wszystko jest ok i czy losowanie odbyło się uczciwie. Osoba będzie wylosowana za pomocą programu Larka, który, któremu bardzo dziękujemy za udostępnienie tego programu. W tej, w tej chwili będę uruchamiał ten program.
Tak, dziękujemy.
Losowanie polega na tym, że wcześniej dostałem od Greya listę osób, które zapisały się na zeszłą edycję Silly Venture i wylosujemy, i każda z tych osób ma przyporządkowany numer i w tej chwili wylosujemy jeden numer, który ogłosimy, kto, tę, kto został wylosowany. Lista jest do wglądu, będzie, mam nadzieję, u Greya, gdyby, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości. I losowanie polega na tym jeszcze, jeszcze jest, jeszcze jest jedna rzecz, że jeżeli okaże się, że ta osoba, która zostanie wylosowana, ten numer, który zostanie wylosowany, nie jest użytkownikiem Atari Area, to będziemy losować jeszcze raz. Także uruchamiam program, jeszcze pokażę. Liczba osób, które biorą, wezmą udział w losowaniu, to jest sto siedemdziesiąt dwa, ponieważ tyle osób jest na liście, którą otrzymałem od Greya. Wpisujemy listę, wpisujemy numer i czekamy. Napięcie rośnie. Wylosowano numer sto czternaście. Osobą numer sto czternaście na liście jest Kermit osiemdziesiąt trzy.
Mhm.
Greju, czy Kermit był na tym, na zlocie?
<laughs> I to jest dobre pytanie, bo ponieważ nie jest to jakaś osoba znana ze sceny, więc naprawdę ciężko mi powiedzieć.
Kermit to jest, Kermit jest synem Simiusa. Powinieneś go znać.
Hmm.
Jacka Żuka.
No to teraz dodałeś mi ćwieka, szczerze mówiąc.
Jacka nie było.
O. <laughs> No z tego, co mówi Łukasz, to nie było.
Tak?
Jacka nie było.
A Jacka nie było.
Natomiast z tym, czy był, to nie wiem, bo ja nie znam osoby.
Aha, nie, nie, nie znamy Jacka. No dobra.
No nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy.
<clears throat> Okej. To w takim razie co komisja proponuje, żeby najpierw spytać Jacka, najpierw spytać Krzyśka Kermita, czy był na pewno, bo Kermit na pewno jest użytkownikiem Atari Area, czy w razie czego jeszcze backupowy jakiś numer losujemy.
Myślę, że losujemy backupowy jeszcze numer w razie czego.
Tygrys, Łukasz, zgadzacie się?
Tak.
Tak, zgadzam się.
Okej. W takim razie jeszcze raz losujemy, jeszcze jedną osobę.
Czy na party był Kermit? No to jest, kurczę, naprawdę pytanie, którego się nie spodziewałem.
Mhm. Nie odfajkowywałeś na liście? Kto się zgłosił? Kto się odfajkował na, na wejściu?
Wiesz co, moja małżonka była na, na, na wejściu, ale ten w infodesku, ale nie wiem, czy odhaczała wszystkich, więc...
Aha.
Następną osobą, która została wylosowana, jest osoba numer sto osiem i tą osobą jest Piguła.
O, no proszę.
Czy Piguła był na party?
Piguła był na party, ale Pigu, Piguła z oferty Retro Venture na pewno ma wszystkie szaliki, <laughs> więc pozostaje jakaś pokrywa, może do Jaguara albo do dwa tysiące sześćset, więc tak, tak.
No to już sobie wybierze. Jeśli, jeśli na niego wypadnie, to już sobie wybierze.
Spoko. Pamiętajmy, że to jest osoba backupowa, więc
Tak, także
Tak.
pierwszeństwo ma ta pierwsza wylosowana.
to znaczy, jeżeli się okaże, że kolega Kermit był na Silly Venture, to dostanie nagrodę i, i ta osoba, i, i Piguła dodatkowo, także myślę, żeby tak to zostawić po prostu.
Aha.
No to super, bardzo fajnie.
Okej.
Mhm.
Okej, w takim razie bardzo dziękuję Komisji Gier i Zakładów, bardzo dziękuję sponsorowi, czyli Retro Venture, i zapraszamy na kolejne Silly Venture, tym razem w edycji zimowej i po takim Silly Venture lub na tym Silly Venture, jeżeli starczy czasu, będzie wylosowana kolejna osoba, która również będzie mogła skorzystać z oferty
Mhm. Oczywiście, oczywiście.
To już za miesiąc, tak?
Retro Venture.
No już za miesiąc, już za miesiąc, także przy okazji zapraszam wszystkich serdecznie właśnie dziewiątego grudnia do Gdańska.
Tak, już za
Będzie się działo, będą fajne prace, bo już, już dostajemy informacje konkretnie na jaką platformę, jak, jaka kategoria, także zapraszam wszystkich serdecznie. Albo fizycznie, albo online'owo. Na pewno będzie stream z party też.
Ja na pewno będę online'owo, czy jeszcze będę na miejscu, tego jeszcze nie wiem.
<laughs> Dobrze, także dziękuję, dziękuję Daniel też Tobie za, za organizację tego losowania.
Super. Jeszcze raz. Jeszcze,
No i gratuluję zwycięzcom.
super. Dziękujemy jeszcze raz. Informacja o tym ukaże się oraz zapis tego nagrania ukaże się na Atari Area i na, i na forum. Jeszcze raz dzięki bardzo wszystkim. Pozdrawiam, cześć.
Pozdrowionka, trzymajcie się.
Dzięki, hej.
Hejka, pa.
Cześć.